Historia Izraela od pewnego momentu do też i dzisiejszych czasów koncentruje się ciągle na oczekiwaniu Mesjasza. Miał przyjść Mesjasz i wszystko naprawić. I jak czytamy Słowo Boże i też obserwujemy to z tego, co dzieje się na świecie, Żydzi ciągle mieli i mają jedno zadanie dla Mesjasza. Dać im ziemię. Sprawić, żeby byli wolni. Lata niewoli, ucisków, które się nie zmieniają mimo upływu lat, nieposiadanie ziemi, państwa, terytorium, życie w jakiejś zależności. Żydzi ciągle czekają, przyjdzie Mesjasz i nas wybawi, będziemy rządzić, będziemy wolni, będziemy mieli swoją ziemię. I myślę, że przyznacie mi rację w tym, że takie oczekiwania wobec Mesjasza to nie są zbyt wygórowane. Posiadanie ziemi nie jest jakąś najbardziej palącą potrzebą, a i łatwo znaleźlibyśmy takie rzeczy, którymi warto by się było zająć na już, które już na teraz wymagają naprawy. I o nich pisze taki francuski teolog Bernard Sesboüé, gdzie tak opisuje, jakie są te najbardziej palące potrzeby świata na dziś. Co dziś wymaga naprawy. I mówi, że najpierw wymaga naprawy ludzkie zdrowie. No bo medycyna, mimo że wygrywa bitwy, to w finalnej wojnie zawsze przegrywa. Dochodzi do muru śmierci, nie jest w stanie medycyna znieść śmierci. Dalej pisze, że naprawy wymaga praca, bo mimo że często satysfakcjonująca i rozwijająca człowieka, no to jednak wiąże się z trudem, z wysiłkiem, z męczeniem, często też i z cierpieniem. Dalej ekologia wymaga naprawy na już, no bo rozwój człowieka, rozwój technologii nie jest w stanie nie pociągać za sobą konsekwencji w tym, że świat się niszczy. Dalej wymaga naprawy gospodarka i system społeczny. No bo ciągle nie mamy systemu, gdzie wszyscy będą żyli w pokoju, gdzie będzie sprawiedliwie i nie będzie wojny. Tyle ten francuski teolog. Ja gdy się zastanawiałem nad tym, co na już bym zmienił, co na już wymaga naprawy, czego bym oczekiwał od Mesjasza, gdy przyjdzie, no to takie dwie rzeczy przyszły mi do głowy. Pierwsza z nich to jest taka, że ja bym bardzo chciał móc wszystko kontrolować, że jeśli bym miał coś prosić, to właśnie o to, żeby nic się mi z moich rąk nie wymykało, że co sobie zaplanuję, to się stanie. Jestem w stanie pomyśleć kilka rzeczy do przodu, zaplanować, wszyscy to realizują, to co ja chcę. I druga sprawa, którą też chciałbym, żeby się zmieniła, to to, żebym mógł cofać czas. Jestem w stanie podjąć decyzję, próbuję, nie wychodzi, krok do tyłu, zaczynamy od nowa, bez żadnych konsekwencji. I znowu myślę, że przyznacie mi rację, że jak tak sobie myślę o tym, Dlaczego Jezus przyszedł wtedy? To mam taki żal trochę, no bo gdyby przyszedł dzisiaj, to byśmy go dużo lepiej wykorzystali. Więcej byśmy byli w stanie razem zrobić. No bo więcej umiemy, no i jeszcze dodając do tego wszechmoc Bożą, no to najlepszy świat z możliwych. To ma jednak drugą stronę. Skoro więcej rzeczy chcemy dzisiaj naprawić, to też wynika z tego, że więcej rzeczy się zepsuło. I wśród tego, co się popsuło, niestety też i popsuł się człowiek. Rozwój świata, który sprawia, że ja więcej umiem, więcej wiem, jestem w stanie robić więcej, miał też sprawić, że będzie mniej cierpienia, mniej stresu. Nie trzeba zbyt dogłębnej analizy, żeby stwierdzić, że to się nie udało. Ani nie ma mniej cierpienia, ani mniej stresu. Jedyne, co nam się jakoś udaje, to zagłuszać to, nie? Że wcale nie jest tak, że się stresujemy, że się boimy, że cierpimy. I czas rekolekcji, który dzisiaj rozpoczynamy, jest takim czasem, kiedy Pan Bóg nas zaprosi do tego, żebyśmy tego już nie zagłuszali, ale patrząc na to, co się dzieje z człowiekiem, co się dzieje ze mną, spróbowali znaleźć jakąś drogę naprawy tego. Bo to, co było kiedyś nie do pomyślenia, dziś jest delikatnym naciągnięciem zasad. To, co kiedyś było standardem zachowania, dziś jest jakimś szczytem etycznym. I jasne, nie jesteśmy w stanie zmienić całego świata, ale siebie tak. Nie? I spróbujemy zobaczyć, co w nas się popsuło i jak możemy to naprawić. I zaczniemy od pytania, które dzisiaj słyszymy w Ewangelii, które zadają uczniowie Jana Jezusowi, bo ono nam da i metodę, i jakby kierunek, w którym mamy iść. Pytanie, które zadają uczniowie Jana, to jest pytanie: Jezusie, czy Ty jesteś tym, kim masz być? Czy to, co widzimy o Tobie, to, co wiemy o Tobie, to, co słyszymy, czy to jest prawda? I zobaczcie, że Jezus nie odpowiada tak, nie, ale zaprasza tych uczniów Jana do własnego myślenia. Cytuję im Izajasza, który zapowiadał konkretne rzeczy, które będą się działy, gdy przyjdzie Mesjasz. I Jezus mówi: macie oczy, macie uszy, połączcie te kropki. Rozumiejcie, co się dzieje. I zaczynamy od tego pytania, które zadają uczniowie Jana Jezusowi i kierujemy je do siebie. Czy ja jestem tym, kim mam być? Co mówią o mnie moje słowa, moje myśli i moje uczynki? Kim jestem?
I szukając odpowiedzi na to pytanie i na to, co w najbardziej nas wymaga naprawy, zapraszam Was do takiego eksperymentu myślowego, krótkiego. Pomyśl teraz o kilku ludziach, których cenisz, którzy są dla ciebie wartościowi i spróbuj odnaleźć w nich jedną cechę, która ich wszystkich będzie łączyć. Jednym słowem, żebyś połączył wszystkich ludzi, których cenisz, albo jakąś cechę, którą najbardziej w ludziach cenisz. Jedni pójdą w stronę empatii, to jest ważne. Inni docenią dobroduszność, uczciwość, sprawiedliwość. A czy ktoś z nas pomyślał o pokorze? Nie, my chyba cenimy w ludziach pokorę. I to pokorze poświęcimy tę rekolekcję. Do wtorku będziemy ją z trzech perspektyw oglądać. Ale żeby coś oglądnąć, to najpierw trzeba to zdefiniować. Bo ta naprawa człowieka, którą chcemy przez te 3 dni zrobić, ona się będzie skrywała w słowie pokora. Czym jest pokora? Myślę, że pierwsze skojarzenie, które mamy z tym słowem, no to jest taki człowiek z lekko zaokrąglonymi plecami, pochyloną szyją, wzrokiem utkwionym w ziemię, który chodzi i tak przeprasza za wszystko, no bo w sumie to ja nic to nie umiem i tak naprawdę no to udało mi się pewne rzeczy tam może i osiągnąć, ale to szczęście tylko, to nie moja praca w ogóle, to dostałem, to się nie liczy, to ja jestem nikim, do niczego się nie nadaję, na niczym się nie znam. Widząc takiego człowieka, często powiemy, to jest człowiek pokorny. On się nie wywyższa. Tylko że problem w tym, że to nie jest pokora. I żeby dowiedzieć się, czym jest pokora, musimy popatrzeć na Pana Boga. No bo wiemy o Panu Bogu, że jest wszelką doskonałością, czyli wszystko, co w Nim jest, jest w stopniu najwyższym. Jeśli uważamy, że pokora jest ważna, to Pan Bóg też ma pokorę i ma ją w stopniu najwyższym. A jak czytamy Słowo Boże, to ono nas kieruje w taką perspektywę, że pokora to jest zawsze prawda. Czyli Bóg jest pokorny, czyli zna prawdę o sobie. Jaka jest ta prawda? Że Bóg sobie nie umniejsza. Bóg po stworzeniu świata nie mówi, udało mi się, ale mówi, to było bardzo dobre, to jest bardzo dobre. Bóg w innym miejscu powie, nie pozwalam z siebie szydzić. Wzór pokory odnajdujemy w Jezusie. Jest człowiekiem pokornym. I to, co jest pierwszą prawdą o Jezusie, źródłem Jego pokory, to jest to, że On wie, kim jest. On jest bardzo świadomy tego, że jest jedynym synem Boga i nikt mu nie jest w stanie tego odebrać.
Jezus potrafi wejść w dyskusję, potrafi wytknąć błąd, potrafi bronić swojej racji, gdy wie, że ją ma. Jezus nie pozwala na to, żeby go bito bez powodu. Mamy tą scenę z sądu, kiedy zostaje uderzony w policzek i pyta, dlaczego? Dlaczego mnie bijesz? Jezus jest w stanie oczyścić świątynię, gdzie zwija bicz ze sznurków, jest w stanie upomnieć. Nie znajdziemy w Ewangelii opisów tego, że Jezus się wstydzi tego, kim jest, że umniejsza sobie, że mówi, że no to mi się nawet udało. Jezus jest prawdziwy, jest w pełni sobą, a chyba nie ma nikogo z nas, kto powie, że Jezus nie był pokorny. I ta pokora w Jezusie, ona kieruje nasze oczy na to, że pokora to nie jest cnota, którą ja osiągam własnym wysiłkiem, ale jest pewnym stylem życia, sposobem mojego przeżywania tego, co autentyczne, dobre i piękne. Jestem pokorny, to znaczy znam siebie, znam swoje zalety, znam swoje wady, wiem, kim jestem dla Boga. Taki jestem, ani lepszy, ani gorszy. Jestem prawdziwy. Więc jaka jest ta prawda o mnie? I tu zastosujemy metodę Jezusa i posłużymy się Bożym Słowem, żeby do tej prawdy dotrzeć. I jak otworzymy już sam początek Starego Testamentu, Księgę Rodzaju, to tam odkrywamy, że pierwszą prawdą o człowieku jest to, że człowiek jest nieustannie obdarowywany. Od pierwszych chwil swojego życia, od poczęcia człowiek dostaje, ty dostajesz, dostajesz, dostajesz i dostajesz. Cały czas jesteś obdarowywany. Ja uwielbiałem uczyć dzieci w szkole podstawowej i jak omawialiśmy czwarte przykazanie, to właśnie szukaliśmy tych powodów, dlaczego mamy szanować rodziców. No i tam zawsze dawali te rzeczy, no bo nas utrzymują, bo nas karmią i tak dalej. A mi bardzo zależało na tym, żeby dotrzeć do tych pierwszych momentów ich życia. Nie? I mówiłem, dobra, kto z was pamięta swój pierwszy tydzień? No to dzieci nic. Nie? Okej, a gdyby mama się o was nie troszczyła, to przyszłybyście na świat? No nie. I wtedy jeden chłopiec, no, ja to życie od nich dostałem. Wszystko, co masz, dostałeś. Życie zostało ci podarowane. Potem było twoje dzieciństwo, gdzie ktoś się tobą opiekował, bo gdyby tak nie było, to by cię teraz nie było. Dzieciństwo mogło być różne, usłane różami albo takie, że nie chcesz o nim pamiętać, ale to, co ważne, to że w momentach kluczowych ktoś do ciebie wyciągnął rękę. Przyszedł ci z pomocą, ty tą rękę podjąłeś i jesteś tutaj.
Dostałeś też swoją historię życia. Nie pamiętasz tego, co robiłeś, gdy miałeś tydzień, drugi, trzeci. O tym opowiadają ci rodzice. Ktoś opowiedział ci o dacie twoich urodzin, o momencie porodu. To jest twoja historia, którą dostałeś. Niedawno miałem urodziny i mój tata zawsze wysyła mi w ten dzień życzenia o 11:15. Bo ja się o tej godzinie urodziłem. Nie pamiętam tego, ale tata mi to opowiedział. Dostałem kolejny element swojej historii. Zostałem obdarowany moją historią. Obdarowanie otwiera mnie też i na to, że skoro ja się dowiaduję o sobie od kogoś innego, to może być tak, że ktoś wie o mnie więcej, że ktoś mnie zna lepiej, że ktoś mnie zna dłużej. I może być tak, że ktoś wie, że jestem kimś więcej, niż mi się wydaje, że jestem. I to obdarowanie prowadzi mnie do zdumienia, które pięknie oddał psalmista w psalmie 8, gdzie pisze tak. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło Twoich rąk, księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Wobec całego świata. Kim jestem? I Bóg na to odpowiada. Tak jak On, mam władzę nad całym stworzeniem, mogę tworzyć życie, przekazywać życie. To życie ma konkretne imię potem. Mogę zmieniać świat, udoskonalać go, upiększać. Mogę inspirować do dobra, jednoczyć ludzi ze sobą, kochać ofiarnie i bezgranicznie, ufać, żyć dla kogoś. Tym wszystkim jestem podobny do Boga. A takim zdaniem, które dla mnie jest ostatnio bardzo ważne, to jest zdanie z księgi proroka Zachariasza, gdzie Bóg mówi w drugim rozdziale: kto was dotyka, dotyka źrenicy mojego oka. To jest przepiękny obraz. Mamy to doświadczenie, że nam się rzęsa podwinie czasem. To jest bardzo niewygodne, nie? Ja kiedyś, jak byłem dzieckiem, próbowałem dotknąć sobie źrenicy. To boli. To Bóg mówi o tobie. Jeśli ktoś ciebie dotyka, dotyka źrenicy mojego oka. Jak ktoś cię rani, rani najczulsze miejsce w Bogu. To jest prawda o tobie. To jest fundament twojej pokory.
Czy zapytany o to przez kogoś, kim jesteś, odpowiedziałbyś tak? Czy wśród wszystkich słów, które padły, padłyby i te, które mówiłyby o twoich talentach, o pasjach, o sukcesach? Że ja wiem, kim jestem dla Boga i nikt mi tego nie odbierze? Myślę, że jednym z naszych największych grzechów jest to, że my siebie nie kochamy. Gardzimy sobą, swoimi osiągnięciami, swoimi pasjami, swoimi talentami. Nie kochamy siebie. Uważamy się za niegodnych samej naszej miłości. I Bóg chce dzisiaj cię od tego uwolnić. Żebyś uznał siebie za godnego własnej miłości. W każdym dniu rekolekcji zaproszę was do takiego jednego ćwiczenia, które już we własnej wolności będziecie mogli albo nie wykonać gdzieś w wolnym czasie. Bo to, co dzisiaj powiedzieliśmy, to dotyczy nas wszystkich. Ale dla Boga nie jesteśmy masą, ale mamy imiona. Każdy z nas jest wyjątkowy i niepowtarzalny. I dlatego dzisiaj to zadanie na ten czas wolny brzmi tak. Zapytaj Boga, co według Niego jest Twoim największym obdarowaniem. Z czego Bóg w Tobie jest najbardziej dumny? Co jest takie Twoje, taki Twój charyzmat, ten wyjątkowy, niepowtarzalny dar, to piękno, które tylko Ty wnosisz w świat. Chciej do tego dzisiaj dotrzeć.